Cześć! Witam serdecznie wszystkich miłośników łamigłówek i zagadek logicznych. W dzisiejszym odcinku na Cool T V pokażę Ci najlepsze wiosenne łamigłówki dwa tysiące dziewiętnaście. Mam nadzieję, że jak zawsze łatwo z nimi sobie poradzisz. Nie zapomnij w komentarzu pod filmikiem napisać, ile zadań udało Ci się rozwiązać. Numer jeden. Poszukując skarbu, odważny poszukiwacz trafił na opuszczony zamek. Jak tylko mężczyzna wszedł do zamku, drzwi za nim z hałasem się zamknęły. Wewnątrz zobaczył dziwne czworo drzwi i straszny głos powiedział, że poszukiwacz może wydostać się na wolność przez każdą z tych drzwi. Ale wyjście nie jest zbyt łatwe, gdyż za pierwszymi drzwiami znajduje się dzikie plemię, które zabija każdego, kto zaryzykuje otworzyć drzwi. Za następnymi drzwiami na mężczyznę czeka głodny lew i głodny wilk. Trzecie drzwi ukrywają mocny ogień, a czwarte setki jadowitych węży. Poszukiwacz skarbów ma ze sobą pistolet, który mieści tylko jedną kulę. Jakie drzwi musi on wybrać, żeby pozostać przy życiu i wyjść na wolność? Oczywiście stuprocentowo bezpiecznego wyjścia w tej sytuacji w ogóle nie ma. I mimo to, jeżeli poszukiwacz wybierze drzwi pod numerem dwa, będzie miał najwięcej szansów. Ponieważ za tymi drzwiami znajdował się głodny lew i wilk, na pewno jeden z nich już zżarł drugiego. Więc za pomocą jednej kuli mężczyzna zdoła poradzić sobie z jednym zwierzem. Teraz wszystko będzie zależeć od jego celności. Numer dwa. Pytanie jest maksymalnie proste. Który z pięciu przedmiotów jest najcięższy? Bez względu na to, że ta łamigłówka jest łatwa, przeważna większość nie potrafi rozwiązać ją prawidłowo. Najcięższym tu jest wiaderko. Numer trzy. Jednego razu zły czarodziej porwał księżniczkę i zamknął ją w swym zamku. Odważny rycerz przeszedł wiele wypróbowań, aby uwolnić księżniczkę. Wreszcie bohater dotarł do zamku. Trafiwszy wewnątrz, rycerz zobaczył troje drzwi i wszystkie one były zamknięte. Nagle śmiałek usłyszał głos czarodzieja, który powiedział, że księżniczkę można uratować, gdyż znajduje się ona za czwartymi drzwiami. Rycerz rozejrzał się po całym zamku, ale widział tam tylko troje drzwi. Jak więc chłopiec może uratować księżniczkę?
Żeby odnaleźć czwarte drzwi, trzeba skorzystać ze smykałki. Na pewno zauważyłeś, że każde drzwi mieszczą na sobie jakieś dziwne rysunki. Jeśli je rozdzielisz na dwie części, zobaczysz, że są one niczym innym, tylko cyferkami. Teraz rycerz bez żadnego wysiłku może uratować księżniczkę. Numer cztery. W domie bankiera odbyła się kradzież. Ktoś włamał się do sejfu i zabrał stąd wszystkie pieniądze. Policjantom bankier powiedział, że ktoś skradł mu klucz do sejfu i tak zdołał dostać się do pieniędzy. Policjanci zaczęli podejrzewać służącą, żonę bankiera i również jego syna. Detektyw zebrał wszystkich podejrzanych razem i powiedział im, że do sejfu włamano i skradziono pieniędzy. Syn bankiera powiedział, że dotychczas nawet nie wiedział o istnieniu sejfu w domu. Służąca powiedziała, że nie włamywała się do sejfu. Żona bankiera powiedziała, że nie ma zielonego pojęcia o tym, jakim kluczem otwierano sejf. Detektyw, posłuchawszy odpowiedzi podejrzanych, szybciutko rozwiązał sprawę. Kto jest złodziejem i dlaczego? Rozstrzygnięcie tej kradzieży tkwi w szczegółach. Kiedy detektyw zebrał wszystkich podejrzanych, powiedział im, że do sejfu się włamano i skradziono wszystkie pieniądze. W tymżeż ani słowa nie było o tym, w jaki sposób przeszło włamanie. Żona zaś bankiera powiedziała, że nie ma pojęcia o tym, jakim kluczem otwierano sejf. Tym samym kobieta dała zrozumieć, że ona zna, że sejf był otwarty kluczem. Numer pięć. Teraz czeka na Ciebie kilka dziecięcych i na pierwszy rzut oka prostych zagadek. Zakładam, że nie każdy dorosły zdoła je rozwiązać. Co ma wiele dziur i przy tym zatrzymuje wodę? Gąbka. Za każdym razem, gdy odpowiadasz na to pytanie, dajesz różne odpowiedzi, ale zawsze właściwe. Co to za pytanie? Ile czasu? Ona zawsze podąża za tobą po piętach, ale nigdy nie zostawia śladów. Co to jest?
Cień. Numer sześć. To bardzo dawna, ale i nie mniej ciekawa łamigłówka. Farmer ma wilka, zająca i worek z kapustą. Mężczyzna wraz ze sobą musi spławić wszystkich na drugi brzeg rzeki. Problem w tym, że tratwa potrafi wytrzymać nie więcej niż dwie rzeczy na pokładzie naraz. Przy tym jeśli farmer zostawi zwierzaków na osobności, wilk na pewno pożre zająca. Tak samo jak i zając pożre kapustę, jeśli pozostanie z nią sam. Jak farmerowi spławić wszystko na drugi brzeg przy warunku, że z powrotem na pierwszy brzeg może płynąć tylko trzykrotnie? A teraz pora na poprawną odpowiedź. Najpierw farmer musi spławić na drugi brzeg zająca. Po powrocie rolnik bierze na pokład worek z kapustą, zostawia go na drugim brzegu i bierze z powrotem zająca. Wróciwszy na pierwszy brzeg, mężczyzna zostawia tam szaraka, a na pokład bierze wilka. Wilka wraz z kapustą farmer spokojnie zostawia na drugim brzegu, przecież wilk na pewno czeka nie na taki obiad. Za ostatnim razem farmer płynie sam do pierwszego brzegu i zabiera zająca. Numer siedem. Cezary mieszka na dwudziestym czwartym piętrze. Każdego ranka wraz z rodzicami chłopak zjeżdża windą na dół i idzie do szkoły. Jednak gdy już wraca ze szkoły, windą jedzie do góry tylko na osiemnaste piętro i stąd do swojego mieszkania idzie pieszo. Czasami, gdy Cezarowi wypada jechać windą z sąsiadami, jedzie on wtedy do właściwego, dwudziestego czwartego piętra. Dlaczego? Cezary jest dzieciakiem i ma niewysoki wzrost, dlatego samodzielnie może dosięgnąć przycisku tylko osiemnastego piętra. Jeżeli czasami jedzie windą z jakąś dorosłą osobą, może poprosić ją nacisnąć przycisk dwudziestego czwartego piętra. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile z siedmiu zagadek potrafiłeś rozwiązać, a także która zagadka spodobała Ci się najbardziej. Subskrybuj mój kanał, staw łapkę w górę i dziel się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.